Clap your hands,
Clap, clap, clap.
stamp your feet,
Stop, stop, stop.
nod your head,
No, no, no.
move your body with me. Wave your arms,
Wave, wave, wave.
shake your legs,
Shake, shake, shake.
clap your hands,
Clap, clap, clap.
move your body with me. Clap your hands,
Clap, clap, clap.
stamp your feet,
Stop, stop, stop.
nod your head,
No, no, no.
move your body with me. Wave your arms,
Wave, wave, wave.
shake your legs,
Shake, shake, shake.
clap your hands,
Clap, clap, clap.
move your body with me.
I love you. Yes, I, yes, I, yes, I do.
Mommy,
Mommy, mommy, I love you. Yes, I, yes, I, yes, I do.
That's it. Do końca. Uwaga, pary do środka. I do tyłu. Hop, patrz. I para za parą. Duże koło Marcinku, duże koło. Uwaga, dziewczynki. Chłopcy. I para za parą. Rączki pod boczki.
Uwaga, pary do środka. Obrót duże kółeczko. I para za parę. I dziewczynki. Chłopcy. I para za parą. I pary do środka. I kłaniamy się pięknie.
Witamy pięknie przybyłych gości na bardzo ważnej uroczystości. Co to za święto, wnet się dowiecie, bo najważniejsze jest na świecie.
Wszystko, co dzisiaj zobaczycie, przygotowane było skrycie, by się właściwie zaprezentować i dobrać najwłaściwsze słowa. Przygotowaliśmy wiersze, piosenki i kwiaty, bo dziś w przedszkolu obchodzimy
Dzień Mamy i Taty!
Więc, więc usiądź.
Bądźcie kochani naprawdę wygodnie, a my was ugościmy godnie.
Bo misi w świecie, a jak was kochamy, zaraz się dowiecie.
My rodzinę dobrą mamy, zawsze razem się trzymamy. I choć czasem ciasne dłoni, my jak palce jednej dłoni. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem brat, to wesoły jest mój świat. Mama zawsze kocha czule, ja do mamy się przytulę. Tata kocha, lecz inaczej, uspokaja, kiedy płacze. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem brat, to wesoły jest mój świat. Gdy na drodze i na broje, siedzę w kącie, bo się boję. Tata straci pożałuje, a mamusia pocałuje. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem brat, to wesoły jest mój świat. Kiedy nie ma taty, mamy, wszyscy sobie pomagamy. I kto sprzątać nie ma komu, jest wesoło w naszym domu. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem brat, to wesoły jest mój świat. To wesoły jest mój świat. To wesoły jest mój świat. To wesoły jest mój świat.
Tata, mama to mądre główki, są jak jabłka dwie połówki. Tata w piłkę ze mną gra, mama sto pomysłów Tata rower zreperuje, mama siniak pocałuje. Tata zimą ciągnie sanki, mama z kwiatów plecie wianki. Mama, tata to mądre główki, są jak jabłka dwie połówki. Co za jabłko, mówię wam, jaki skarb ja w domu mam.
Może kiedyś moja mama kupi mi hipopotama, który mógłby nieustannie wykazanie lub fontannie. Może tata mnie zabierze w długą podróż na rowerze, prosto na ocean wielki, żeby zbierać tam muszelki. Mamo, tato, przecież wiecie, że sny mamy kolorowe i wierzymy, że umiecie spełnić choćby ich połowę. Mamo, tato, przecież wiecie, że sny mamy kolorowe i wierzymy, że umiecie spełnić choćby ich połowę. Może pójdzie ze mną tata gdzieś na drugi koniec świata, by hodować żółte smoki i ze śmiechu zrywać boki. Może z mamą wymyślimy jakieś co dzień urodziny, zbijać bąki przez rok cały i niebieskie jeść migdały. Mamo, tato, przecież wiecie, że sny mamy kolorowe i wierzymy, że umiecie spełnić choćby ich połowę. Mamo, tato, przecież wiecie, że sny mamy kolorowe i wierzymy, że umiecie spełnić choćby ich połowę.
To się o nas tak troszczy, najczulej patrzy na nas. To od brzegu strzeże nasza kochana mama. Uczyła nas pierwszych kroków, Pierwszych słów nas uczyła, każdą łzę nam otarła, mamusia nasza miła. Ona pierwsza pokazała, co jest dobre, a co złe. Ona pierwsza nauczyła, jak ubierać się. Ona zawsze mi wierzyła, nawet kiedy było źle. Ona jedna zawsze będzie mimo wszystko kochać mnie. Jak ci się on cieszymy się wszystko droga mamo. Będziemy się, będziemy się stale kochać ciebie tak samo.
Rabusia, kucharka z bloku, wyczaruję coś miłego. Piękny ogród, ciszę, spokój dla tatusia kochanego. Wyczaruję błękit nieba, cztery koty na kolana. Przecież wiem, że tyle trzeba, by szczęśliwa była mama. Hokus pokus, tam, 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 czarodziejskie kredki mam. Hokus pokus, bum, cyk, cyk, wyczaruję wszystko w mig.
Za rączkę, za rączkę.
Mym rodzicom wyczaruję las szumiący i jezioro. Każdy tego potrzebuje, mnie z pewnością tam zabiorą. Ciągle są tak zabiegani, tyle mają spraw na głowach. Może uda mi się dla nich więcej czasu wyczarować. Hokus pokus, tam, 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 czarodziejskie kredki mam. Hokus pokus, bum, cyk, cyk, wyczaruję wszystko w mig.
Tato, dobrze mieć ciebie, tyś jak obłoczek i księżyc na niebie. Jesteś pomocny nie tylko w domu, wiesz co potrzebne kiedy i komu. Ty wiesz, jak można wszystko naprawić, jak i gdzie z nami pograć i się pobawić. Dzisiaj Tobie pragnę podziękować za to, że jesteś kwiaty ofiarować.
Bez.
Ciebie i mamy nie byłoby mnie, Najdroższy tato, kocham cię. Daj mi rękę, tato, już na dworze ciemno, a ja się nie boję, bo ty idziesz ze mną. Nawet nocnych strachów nikt sobie nie dowie. Gwiazdy uciekają, gdy jestem przy tobie.
Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież, ja też kocham cię. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież, ja też kocham cię.
Codziennie jesteśmy na długim spacerze. Już mnie nauczyłeś jeździć na rowerze. I wiem, że mnie jeszcze nauczysz wszystkiego, co dobre i mądre, i cieszę się z tego.
Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież, ja też kocham cię. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież, ja też kocham cię.
O moich marzeniach nie powiem nikomu. Chciałbym, żeby tata był codziennie w domu, żeby ważne sprawy Na uśmiech zostawił i żebyś się głośno śmiał i ze mną bawił.
Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież, ja też kocham cię. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież, ja też kocham cię.
Rodzice, w dniu waszego święta słonka na co dzień wam życzę. Chłopcy i dziewczęta.
Żeby wasze życie było kolorowe, a dzieci zawsze uśmiechnięte i zdrowe.
Życzymy wam, rodzice, byście żyli nam sto lat, by słońce wam świeciło, byście kwitli tak jak kwiat. Dziękujemy wam, rodzice, za wasze serce złote. My, urwicy, was kochamy, nie zapominajcie o tym.
Dużo buziaków wam przesyłamy, bo my i tatę bardzo kochamy.
Więc dzisiaj od nas przyjmijcie życzenia. Sto lat w dobrym zdrowiu i marzeń spełnienia.
Dla mamusi i dla taty mam laurkę oraz kwiaty. Swój najczulszy spory tęczek, najpiękniejszą w świecie tęczę. Mam też słodkich sto buziaków, za oknami świergot ptaków, słońca blask na czystym niebie, a do tego jeszcze siebie, bo choć jeszcze mam niewiele lat, wiem co dobre i co piękne, chcę rodzicom podarować świat i sam także być prezentem, bo choć jeszcze mam niewiele lat, wiem co dobre i co piękne, chcę rodzicom Podarować świat i sam także być prezentem.
Serduszko dla mamy, serduszko dla taty.
Dmuchamy.
Mamy niech poleci serduszko.
Mam dla taty i dla mamy uśmiech piękny jak z reklamy. Dobrych żartów cztery kosze i na trawie rano rosę. Mgły poranne nad górami, nocne niebo jak aksamit i wiosenne ciepłe deszcze, a do tego siebie jeszcze, bo choć jeszcze mam niewiele lat, wiem co dobre i co piękne, chcę rodzicom podarować świat i sam także być prezentem, bo choć jeszcze mam niewiele lat, wiem co dobre i co piękne, chcę rodzicom podarować świat i sam także być prezentem.
I znowu serduszko. I jeszcze puścimy serduszko. Poleci serduszko. Oczywiście jak laurki, to laurki. Tak. I za rączkę. Rączkami. I trzeci raz. Dwa razy.
I tańczymy. I tańczymy.